Witamy Państwa, dobry wieczór. To już piątek i to już ostatni program w tym roku. Przypomnę, program dla widzów dojrzałych, którzy za nic mają sobie swój numer PESEL.
Święta, święta i po świętach, prezenty rozpakowane, ale proszę Państwa, lepiej późno niż wcale. My też mamy dla Państwa prezent, ale o tym potem.
Przez ten miniony rok byliśmy z kamerą w wielu miastach. Jeśli szukamy dobrej energii, zajrzyjmy do uniwersytetów trzeciego wieku.
Tak było, ale teraz Ula, zajrzyj do kuchni, tradycyjny do Agnieszki.
Zaraz się dowiem, co przygotowuje Agnieszka.
O czym dziś będzie? A ja już idę, proszę Państwa, do swoich gości. Pani Teresa Jaskuła, sekretarz Śląskiej Rady do Spraw Seniorów, i pan Andrzej Marie, członek kadry narodowej w speedballu. Ale zacznijmy od tego, co przed chwilą oglądaliśmy, bo przez cały czas naszych programów bardzo dużo gościliśmy tutaj uczestników Uniwersytetów Trzeciego Wieku. To, co pokazaliśmy, to jest tylko skromny kawałek. Jak się wasza współpraca z uniwersytetami układa?
Oj, współpraca bardzo dobrze. W ogóle z wszelkimi organizacjami, nie tylko Uniwersytety Trzeciego Wieku, ale również przedstawiciele stowarzyszeń działających na rzecz seniorów oraz klubów seniorów. Jesteśmy w ogóle aktywnym społeczeństwem, szczególnie seniorzy. Coraz bardziej ta aktywność jest widoczna, jak zresztą na filmikach było widoczne. Działamy w strefie kultury, w strefie sportu, w strefie nauki i rekreacji. Im więcej sportu, im więcej ruchu, tym po prostu żyje nam się lepiej.
Skoro o sporcie mówimy, to pan przecież zajmuje się tym sportem. Czy ludzie w naszym wieku są aktywni? My pokazywaliśmy tutaj bardzo różne przypadki.
Można podsumować to jednym słowem: rewelacja. Nie spodziewałem się, że seniorzy są aż tak aktywni. Ja jestem świeżo upieczonym seniorem, bo to dopiero 60 plus. I to, co spotykam na co dzień, jest niesamowite. Oni są tak strasznie aktywni i to w tak wielu dyscyplinach, bo to jest i kajakarstwo, No to jest speedball, który ja również uprawiam, ale mnóstwo innych sportów. Jest Nordic Walking. Ja to nazywam humorystycznie człaping, bo niektórzy już nie robią tego profesjonalnie, robią to dla fanu, dla zabawy.
Ale fakt, że biorą kijki, wychodzą, to jest ważne. Polityka senioralna. Czy wy na przykład w jakiś sposób wspomagacie Uniwersytet Trzeciego Wieku?
Tak, wspomagamy w swoich działaniach, oczywiście wsłuchujemy się w ich potrzeby, które wbrew pozorom są bardzo ważne dla nas i bardzo urozmaicone.
No i bardzo urozmaicone, bo mają bardzo szeroki zakres działania.
Tak, tak, tak. Jest takie szerokie pole do działania, że jesteśmy przykładem dla również młodych, żeby również szli naszym torem, bo robimy bardzo, bardzo dużo, szczególnie dla zdrowia, bo lepiej zapobiegać niż leczyć i staramy się w wielu przypadkach zapobiegać różnym chorobom.
Spotykamy się pod koniec roku, wobec tego zadam pytanie, co z planami na rok przyszły?
Oj, plany są również bardzo duże. Najwięcej staramy się nacisk brać na zdrowie seniora. W tej chwili przy Urzędzie Marszałkowskim jest promocja akcji Zdrowy Senior i upowszechniamy właśnie zdrowie seniora, zdrowie psychiczne, zdrowie fizyczne i to jest bardzo dla nas ważne.
Niedawno na naszym osiedlu był taki specjalny minibus, gdzie można było sobie zbadać osteoporozę.
Aglomeracje powiatowe, miasta robią bezpłatne badania dla seniorów, między innymi osteoporoza, słuchu i staramy się w przyszłym roku, żeby tych akcji było więcej. Poza tym też ciekawym takim akcentem jest koperta życia. I również dla seniorów Urząd Marszałkowski promuje, żeby w każdym domu, na każdej lodówce była koperta, że w razie kłopotów zdrowotnych senior mógł w kopercie pokazać, jakie leki używa i w ten sposób sobie pomóc.
A czy sport jakieś plany przewidujecie, coś nowego w przyszłym roku?
Bardzo duże. Nie chciałbym wszystkiego zdradzać, ale mamy bardzo ambitne plany, jeśli chodzi o różne imprezy sportowe i to takie, które będą angażowały i seniorów, i młodzież, bo chcemy integrować jakby te dwa środowiska. W tym roku już pilotażowo takich kilka spotkań mieliśmy. W przyszłym roku będzie ich na pewno o wiele więcej, plus rozgrywki w wielu dyscyplinach na miarę Polski.
Proszę Państwa, jak widzimy, ta działalność ciągle jest aktualna i ciągle jest nowa, ale ja teraz chciałbym nawiązać do czegoś innego. Państwo oglądają.